Siemanko widzowie, ja jestem Orłodyl, a w dzisiejszym odcinku przejdę wyzwanie Legend Olimpu. Jak widzicie, został mi tylko jeden etap do przejścia, a jeżeli go przejdę, to dostanę nową ikonę gracza. Tak ona właśnie się prezentuje. Jeżeli filmik Wam się spodoba, możecie zostawić suba oraz lajka, a teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Więc jak widzicie, już leczę, lecę z pierwszą rundą. Wziąłem Bibi w sumie. To jest generalnie taka ta parząca taka piłka, gorąca piłka. O, Shelly postaram się zabić. Dobra, strzelę to, dobra, nice. Udało mi się to strzelić. Żebym teraz, żebyśmy teraz kolejnego strzelili gola. Nie trafiłem. No nie. Proszę. Ja się tu zablokowałem. Dobra, ten Mortis wziął. To dobrze. No i może tą Shelly, albo dobra. Ten Fang zginął. Ale tu ten Daryl idzie. Ale też już zginął. Ajajaj. Generalnie gram ten challenge z randomami, więc... Dobra. Wezmę tą bańkę, że kogoś tam trafi. Nie, już nikogo nie trafi. Dobra, na szczęście ci moi ziomeczcy tutaj, z którymi gram, w miarę ogarniają. Dobra. Dobra, wybiłem to. Dobra, może teraz strzelę? Nie strzelę. Ajajaj. Może teraz się uda go zabić? Dobra. No i ta Shelly tylko została tutaj na razie. trzydzieści sekund zostało, więc mam nadzieję, że ten... że uda mi się to wygrać. A raczej tak. Chociaż nie wiem. Jeszcze nie trafiłem tą bańką. Chociaż nie trafiłem. Tak się odbiło jakoś. Dobra. No i już raczej tego nie trafię. Ale i tak czy siak wygrana, więc nice.
Widzowie, znowu e, zagram teraz e, Bibi. I gram chyba z tym samym ziomkiem, co w ten, e, co w tamtej rundzie, z tym Mortisem. Bo nick mi się kojarzy. O nie, ale ten bas porobił nas. Niestety. Dobra, udało mi się tam zabić. Proszę, Mortis. No czemu on nie idzie po tą piłkę? Nie, Frank, no nie, proszę, niech on to strzeli, ten Frank. Dobra, strzelił. Całe szczęście. Żeby oni nam teraz tego nie strzelili. Dobrze, ten Frank ogarnia to. Dobra, strzelam. No i wygrana. Bardzo szybka runda. Jak widzicie, widzowie, przeszedłem ten challenge. Nie było aż tak źle. O, to jest taka informacja, że wygrałem. Że, że przeszedłem. No i to jest, tak się prezentuje ta ikonka. A więc widzowie, w tym odcinku byłoby to na tyle. Trzymajcie się, cześć.